Siemanko, w dzisiejszym odcinku chciałbym pokazać Ci 10 wspaniałych aplikacji na Samsunga Galaxy Watch oraz na Geara S3. Uważam, że są one najciekawsze i najbardziej użyteczne, dlatego wydaje mi się, że po dzisiejszym odcinku Ty również zaczniesz z nich korzystać. Zapraszam Cię również do kliknięcia przycisku subskrybuj oraz do kliknięcia dzwoneczka, abyś dostawał powiadomienia za każdym razem, gdy opublikuję nowy film. Zaczynajmy! Numer 1. Aplikacja Budzika. Dzięki swojej prostocie i intuicyjności możemy w bardzo łatwy sposób zaplanować sobie budzenie na każdy dzień tygodnia, na różne godziny oraz możemy pozmieniać dźwięki alarmów, a także sygnał wibracji. Niestety znalazłem jeden minus tej aplikacji, a mianowicie jest możliwość dodania tylko 20 alarmów maksymalnie, czyli możemy zaplanować 20 alarmów i nic więcej. Jak w telefonie możecie zaplanować tych alarmów znacznie więcej, tak na tym zegarku niestety tylko te 20 i tutaj mamy koniec. Z mojego punktu widzenia niestety jest to minus, ponieważ ja uwielbiam planować sobie milion budzików, żeby nie zaspać na zajęcia czy do pracy. Numer 2 to aplikacja Minutnika. Jest ona bardzo intuicyjna i bardzo prosta. Możemy sobie nastawić za pomocą pierścienia tej obręczy wokół wyświetlacza zegarka wszystkie ustawienia, to jest sekundy, minuty czy też godziny, na ile chcemy odmierzać ten czas, no i później w bardzo łatwy sposób włączyć. Także po ukończeniu tego czasu aplikacja sama włączy wibrację czy też dźwięk i dzięki temu na przykład nie zapomnimy o gotujących się jajkach, czy też nie wiem, czym sobie tam chcecie nie zapomnieć. Numer 3. Obiecuję, że to już jest ostatnia aplikacja, która odnosi się do czasu, a mianowicie jest to Stoper. Również aplikacja od Samsunga, ale jest naprawdę świetnie zrobiona. Tutaj w tym przypadku możemy w bardzo łatwy sposób kliknąć włączenie stopera, zrobić pomiar czasu, czy też zatrzymać stoper. No i może to nie jest aplikacja, z której będziecie korzystać cały czas, ale przyjdzie taka sytuacja, że właśnie teraz będziesz musiał włączyć ten stoper i co? I okazuje się, że go nie ma zainstalowanego na twoim zegarku fabrycznie, dlatego zachęcam Cię do zainstalowania właśnie tej aplikacji na swój zegarek, ponieważ może Ci się ona kiedyś przydać. Znalazłem niestety jeden minus tej aplikacji, a dokładnie to, że te miejsca, w których musisz kliknąć, żeby włączyć i zatrzymać ten stoper, są bardzo malutkie, dlatego jeżeli ktoś ma duże palce, to może mieć problem z tym, żeby wcisnąć te przyciski i zatrzymać ten stoper. To jest minus. Numer 4. Znajdź mój telefon. Jest to taka aplikacja, która pozwala Ci włączyć dźwięki i wibracje w Twoim telefonie bezpośrednio z zegarka, jeżeli na przykład ten telefon nie leży obok Ciebie. Nie wiesz, gdzie on jest. No i zastanawiasz się, a nie masz przy komputerze drugiego telefonu, żeby bezpośrednio na niego zadzwonić, żeby go usłyszeć, albo po prostu masz go wyciszonego i nie wiesz też, gdzie dzwoni ten Twój telefon. No to wtedy przychodzi właśnie ta aplikacja Znajdź mój telefon. Odpalasz ją na zegarku, klikasz sobie przycisk Znajdź mój telefon i ona przez Bluetootha włącza dźwięki i wibracje w Twoim telefonie. No i dzięki temu w bardzo łatwy sposób jesteś w stanie namierzyć, gdzie zostawiłeś ten zgubiony telefon.
Numer 5. Notatka głosowa. Z racji tego, że w Samsungu Galaxy Watch nie ma takiej bardzo łatwej aplikacji, która by pozwalała notować coś na przykład głosowo albo w ogóle notować różne rzeczy, no to możemy troszkę wspomóc się aplikacją Notatka Głosowa. Jak to działa? Wystarczy, że zainstalujemy tą aplikację ze sklepu Samsunga, no i tutaj wystarczy już otworzyć tylko tę aplikację i kliknąć bezpośrednio nagrywaj. Dzięki temu będziemy w stanie nagrywać krótkie materiały głosowe, w których będziemy mogli po prostu zanotować swoje myśli, czy też jakieś spostrzeżenia w bardzo szybki i łatwy sposób. Niestety mamy tutaj pewien minus, a mianowicie to jest taki minus, że te nagrania głosowe, one mogą trwać tylko do 5 minut i po 5 minutach to nagranie zostaje automatycznie zatrzymane. Aczkolwiek co fajne jest w tej aplikacji, to to, że ona bezpośrednio wysyła te nasze notatki głosowe do telefonu od razu po zakończeniu nagrywania. Dlatego jeżeli nagrywacie coś na zegarku, to od razu szybko po nagraniu macie to w telefonie, nie musicie martwić się tym, żeby to wysłać do telefonu. Nie, to już wszystko tam jest w dyktafonie. Kolejna już aplikacja, czyli aplikacja numer 6, to latarka. Zwyczajna aplikacja, która pozwala Ci włączyć podświetlanie ekranu na najwyższą wartość i ustawia kolor ekranu na różne kolory. Tam można wybrać sobie na przykład biały, czarny, jeżeli ktoś chce, jakiś różowy, zielony, niebieski, biały, żółty, już wymieniałem chyba. Można ustawić naprawdę różne, różne kolory i tam mamy do dyspozycji różne też poziomy jasności, dlatego jeżeli na przykład nie wzięliśmy ze sobą telefonu, a chcemy sobie sprawdzić coś w ciemnym pomieszczeniu, no to możemy ją szybciutko odpalić i mieć naszą latarkę na ręce. No nie świeci ona jakoś super, ale jeżeli potrzebujemy tylko jakiejś małej ilości światła, no to działa wystarczająco. No i przechodzimy do aplikacji numer 7. Xenozu. Jest to taki program, który pozwala Ci oglądać YouTube'a bezpośrednio z Twojego nadgarstka. Ja tą aplikację poznałem dzięki pewnemu dobremu komuś, który skomentował mi jeden z poprzednich filmów na YouTubie i zapytał, czy ta aplikacja funkcjonuje na tym nowym zegarku od Samsunga. Ja to sprawdziłem i jak najbardziej ona funkcjonuje i to funkcjonuje bardzo fajnie, ponieważ możemy dużo łatwiej oglądać filmiki na YouTubie niż przez tą aplikację internet od Samsunga, wprost z zegarka. Naprawdę nawigacja po aplikacji działa fajnie, tam możemy sobie tą obręczą przewijać również filmy, wszystko wyszukiwać, dodawać do ulubionych. Fajna sprawa, jeżeli jesteś zainteresowany oglądaniem YouTube'a prosto z zegarka, no to koniecznie ją sprawdź. A jeżeli chcesz się w inny sposób zrelaksować ze swoim zegarkiem, to zachęcam Cię do zainstalowania takiej aplikacji jak Gear Tic Tac Toe. Jest to zwyczajne kółko i krzyżyk, ale pomyślałem, że bardzo fajnie będzie je tutaj wplątać, bo kto nie lubi grać w kółko i krzyżyk? A jeszcze tym bardziej, jeżeli możesz grać na swoim zegarku. Dlatego jeżeli chcesz zagrać właśnie w kółko i krzyżyk ze swoim znajomym, czy też z komputerem na kilku poziomach trudności, to możesz to uczynić, ściągnij tylko tą aplikację i tam już możesz odpłynąć w manię grania w kółko i krzyżyk.
Numer 9 jest moją ulubioną grą na zegarek i jest to Gear Bricks, czyli gra, która jest po prostu Tetrisem, takim zwyczajnym, ale dzięki temu, że tutaj możemy zaangażować ten pierścień i też cały panel dotykowy, wyświetlacz dotykowy, no to naprawdę ta rozgrzewka jest przyjemna. No, to fakt tego, że mamy tą grę zawsze na ręce, no to możemy w nią zagrać sobie wszędzie praktycznie i stracić kilka minut na właśnie taką rozrywkę. Uważam, że jest to naprawdę świetna gra, jeżeli czasami sobie lubisz zagrać na zegarku, no to zachęcam Cię do jej pobrania. Numer 10 na mojej liście to aplikacja Ubera. Dzięki tej aplikacji możemy w bardzo łatwy sposób zamówić sobie Ubera gdzie tylko chcemy i dokąd tylko chcemy, a wszystko to z pozycji naszego zegarka. Czy to nie super, gdy ktoś na przykład w paczce naszych znajomych chce zamówić Ubera i wyciąga tylko ten głupi telefon, a wy robicie ha, a ja zamówię go z mojego zegarka? Tak, jeżeli bardzo chciałbyś to zrobić kiedykolwiek, chociaż nie wiem, kto kiedykolwiek by chciał coś takiego zrobić, ale gdybyś kiedykolwiek chciał coś takiego zrobić, no to masz właśnie ku temu okazję. Niestety ja sam jeszcze nie testowałem aplikacji Ubera, ponieważ trzeba się tam zarejestrować, dodawać karty, nie wiadomo co. Nie miałem na to czasu i głowy i chęci, w sumie nie korzystam z Ubera, ale czemu by nie? Jeżeli wbijecie 300 łapek w górę pod tym filmikiem, a wierzę, że dacie radę, no to właśnie taki filmik specjalny nagram o tym, jak funkcjonuje aplikacja Ubera w prawdziwym życiu i zamówię sobie takiego Ubera i pojadę takim Uberem prosto z zegarka i sprawdzę, czy to jest przydatne w ogóle i wszystko dla Was, moi drodzy widzowie. To by była lista moich 10 najciekawszych i najbardziej użytecznych aplikacji na ten zegarek oraz również na Geara S3. Uważam, że to jest taki niezbędnik, że każdy powinien mieć te aplikacje w swoim zegarku, ponieważ w mniejszym lub większym stopniu mogą Ci się one przydać w przyszłości. Jeżeli ten filmik Ci się podobał, to zachęcam Cię do kliknięcia subskrypcji, do zostawienia łapki w górę, do zostawienia również komentarza, obejrzenia poprzednich moich filmów i jak zwykle widzimy się już za tydzień. Do zobaczenia, cześć!